Tararara, słonecko się. Oho. Oho, zaczyno się. Gdzie jest ta kosiarka? O kurwa. Znok to samo. Kurwa. Te kurwa. Przecie my chłopoki z Wandera przywieźli kosiarkę. Ja pierdolę. Ale kurwa maszyna. Ja pierdolę. Rozrusznik elektryczny mo. Nie trzeba ciągnąć. Ja pierdolę, koła 8 cali. Co za sprzęt. Ja pierdolę, wszystko pochnie. Kurwa, świeżutkie. Zapakowane, kurwa. Otwieramy to. Ale maszyna. Kurwa. Wander. Kurwa. 12 wat, 5 amper. Ale będzie kurwa polić. Ciągamy, kurwa. Maszyna, ja pierdolę. Ale będę kurwa sik. Niech sąsiad patrzy. Kręcamy to, kurwa. Zobacz, kurwa. Wszystko nowiutkie. Nie żaden fińczyk. Ja pierdolę. Szlak trafi, ale maszyna i koszyczek i wszystko. Jak to się poli? Szlak trafi. Tu. Ale elektrycznym. O, jest guzicek. Ale wygoda jak nie wiem, szlak trafi. Gazu. O, jest kurwa. Cześć sąsiad, no. Nowo, no, no trowa wy. Sprzęt pierwsza klasa, panie, he, kup se taki, no. Chłopoki z Wander me przewieźli, no. He. Nic nie, nie trzeba nic ciągnąć. He. Normalnie se odpalamy. Siekę, no. He. Nic się nie ciągnie, szlak trafi. He. Zadzwoń se, sąsiad, do chłopoków tam, dom ci ulotkę z Wander i przywiezą ci, no. <laughs> Pierwsza klasa sprzęt, o.